But I'm faded.
Siemaneczko ziomeczki, witam was serdecznie. Jakby coś, to ja jestem Qgame, a dzisiaj, yy, jeśli pamiętacie, powiem co nieco o kodzie od E A oraz przedstawię wam moje B M W M trzy. Yy, taki odcinek dwa w jednym. Yy, no to może pojeżdżę sobie i powiem trochę o kodzie. Yy, kod był już troszeczkę dawno, bo troszeczkę się spóźniłem. Yy, Dostaliśmy go od E A za dwa miliony polubień na Facebooku, który obejmował dwa tysiące Speed Boost, yy, dwa carpaki, tak przeze mnie nazwane. Były to dwa po prostu, yy, dwie szanse na zdobycie w takich kartach, yy, zdobycie samochodu, jakiejś części lub innych, yy, innych dodatków. Yy, jakaś tam była jeszcze tablica rejestracyjna, neon czerwony, który zresztą też pokażę, dwie tablice właśnie rejestracyjne. Słuchajcie, ja w moim, yy, w moich karpakach wygrałem oto to B M W M trzy, które pokażę wam w kryjówce. Tak, jest to moje B M W. Yy, wygrałem jeszcze jakiś drugi samochód, ale go sprzedałem, ponieważ on, yy, to nie był po prostu samochód dla mnie, a moje B M W sobie troszeczkę podrasowałem. Za chwilę wam pokażę. Yy, chwilę. O, tuning. Podrasowałem sobie na silnik, no nie, silnik uliczny był. Yy, dostałem na przykład dwugwiazdkową część przekładnię wyścigową i hamulce wyścigowe, które praktycznie niczym się nie różnią od zwykłych hamulców. Naprawdę ten zakup był akurat nieudany. A z takich, y, troszeczkę, y, warsztatów z częściami, no to mm, dodałem sobie troszeczkę inny spoiler i tylko nową karoserię, która była naprawdę dosyć droga. No jak widzicie, tylko ten spoiler hex z włókna węglowego. To jeszcze nie koniec moich przemian w moim B M W, ponieważ, e, niedługo będę się bawił, e, troszeczkę, e, winylami. A jeszcze te prezenty, które dostaliśmy z kodu Need for Speeda, to był właśnie ten czerwony, y, płomień neon, który akurat mi tutaj nie pasuje. Dwie tablice rejestracyjne. Chwila, to skasuję.
Tablica Prestige. Moją tablicą... Hmm. Jak? A gdzie jest moja tablica? Chwila. Hmm, rejestrację. Ja miałem tablicę World. Właśnie, nie, nie tą. Żegnaj rakieta, chwila, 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 spoko, polska siła. Haha, fajne. O, to miałem tablicę World. I jak widzicie, to jest moje B M W, które jakby ten, w tym odcinku dwa w jednym będę je dzisiaj po prostu testował. Podoba wam się? Mi się, oj, kurczę, muszę sobie naprawić. Bo mi się dosyć podoba. Dobra. Więc tak. E, zaczniemy może hmm, od zwykłego sprintu. Może uda mi się coś wytrzasnąć multiplayer. O, jeszcze dzisiaj diamentów nie zbierałem, ale to później. Yy, dołącz. Tryb wieloosobowy, tryb multiplayer. Zobaczymy, czy mi coś znajdzie. Oby. Nie, coś nie chcę znaleźć. Chwila. Może by coś tu. Nikogo tu nie ma, więc chyba raczej mi się nie będzie. Ale spróbujmy. Może z kimś się zmierzę. Najwyżej zagramy na jeden gracz. Dobra, jedziemy na jeden gracz po prostu tylko tak, żeby przetestować to B M W. E, słuchajcie, e, osiągów jeszcze wam nie mówiłem. Mm, hmm, za chwilę wam powiem. Ogółem jest to auto klasy A. E, punktów ogółem jest... Kurczę, nawet nie pamiętam, chyba troszeczkę ponad siedemset. Troszeczkę tam, z trzy punkty może. Nie pamiętam dokładnie. E, jak dla mnie, to to auto ma naprawdę dobre osiągi, w miarę dobre prowadzenie, chociaż mogło być naprawdę lepsze. E, akurat mi jest wystarczające. Ma dosyć dobre przyspieszenie, ale naprawdę prędkość maksymalną tak samo. Mogłoby mieć, e, lepsze prowadzenie, które będę próbował po prostu nadgonić częściami, bo po prostu no nie, nie idzie tego zmienić jakby przez zakup części.
Mm, po prostu będę szukał jakichś fajnych części, żeby to B M W ulepszyć. Teraz się ścigamy z ośmioma graczami, a oczywiście są komputery tam, więc wygrać czy przegrać to naprawdę nie jest, tylko trochę kasy zarobić. Akurat widziałem mm, jakieś B M W, które było zrobione na Molocha, właśnie to B M W M trzy G T S było zrobione na Moloch, ale myślę, że to nie jest jakiś super auto na Moloch, to jest taki, takie auto po prostu do ścigania się. Naprawdę. Nie wymagają od niego więcej, a tu jakieś Lamborghini, czy co to jest? Nie wiem. Nie dam się wyprzedzić. A użyję z tych nitro. Co tam? A teraz to chyba spieprzyłem trochę. Bez kitu. Tak, spieprzyłem. Kurde tej. Kończy na czwartym miejscu taki prosty wyścig. I drift. Dobra, nie masz co rozczulać. Nawet się nie starałem za bardzo. Tylko tysiaka gotówki, o, fajnie. Dobra, więc widzieliście, jak moje auto już jakby działa na sprintach. E, co by wam tu jeszcze pokazać? Hmm. Może przejdziemy się jeden na jednym dragu. To jest akurat klasy A. Poszukamy zawodników. Akurat w dragach nie jestem najlepszy. Ym, chociaż to też jest super auto do dragów. Nie, nie, nie ma takiego przeznaczenia. Niestety. Dobra, słuchajcie, już nie będę robił tego dragu, tak wam tylko chciałem przedstawić to, e, tą moją kochaną B M K. E, taki dzisiaj krótki odcinek z Worlda, oczywiście tego będzie więcej, będę się ścigał, kupował nowe auta i tak dalej, i tak dalej. Ja już teraz zapraszam was do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. E, zapraszam was również do wpadnięcia na mojego bloga. Tam będzie więcej oczywiście o moim kanale. No i co? Lajkujcie, subujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!